Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Dominik Szyszło. Dzisiaj przedstawię z bliska zgrabiarki z serii Spider. Model ten dostępny jest w dwóch szerokościach roboczych, 3,6 oraz 4,2 metra. Zapraszam do oglądania. Firma Talex w swojej ofercie posiada dwa modele zgrabiarki jednokaruzelowej o szerokościach 3,6 i 4,2 metra. Modele te posiadają odpowiednio 9 i 11 ramion grabiących. Zgrabiarka w standardzie wyposażona jest w koło kopiujące, wałek przekaźnika mocy, fartuch ochronny, ramiona składane do transportu, tandemowe podwozie oraz mechaniczną regulację wysokości zgrabiania. Agregację maszyny rozpoczynamy od podpięcia dolnych sworzni kategorii drugiej, górnego łucznika pływającego i wałka przekaźnika mocy. Pamiętajcie, aby przed pierwszym użyciem maszyny odpowiednio skrócić wałek zgodnie z instrukcją obsługi. Korba umieszczona na górze przekładni pozwala opuścić maszynę i idealnie dostosować ją do podłoża. Zgrabiarki serii Spider charakteryzują się bardzo dobrym kopiowaniem terenu. Uwarunkowane jest to zastosowaniem zawieszenia typu tandem oraz przedniego koła kopiującego. System składania maszyny do pozycji transportowej to niewątpliwie jej walor. Aby tego dokonać, wystarczy złożyć odpowiednio od 4 do 6 ramion w zależności od wybranego modelu. Przygotowując maszynę do transportu, należy pamiętać o zablokowaniu sworznia głównego. Aby uformować pokos do pożądanej przez nas szerokości, można to zrobić w sposób płynny, regulując położenie zgarniacza pokosu. Pamiętajcie o regularnej konserwacji maszyny zgodnie z instrukcją obsługi. W razie dodatkowych pytań zachęcam do kontaktu z działem obsługi klienta.